Ej, grób kości.
Wiesz co, ja myślę, że tutaj raczej nie będzie już zbytnich niebezpieczeństw po tym, co przyszliśmy.
No nie wiem, jeden grób mi eksplodował w twarz.
<clears throat> Ale ja mówię o walce.
O, stary metalowy klucz.
U.
O, chodźmy do skrzyni. Gdzie były dwie skrzynie?
Here lies Joe, Cyseal's worst shoemaker.
Tu była jedna skrzynia. Sprawdzę. Ty, jeśli masz łopatę, możesz w tym czasie pokopać.
<laughs> Jesteś pewien? Bo ja mam pecha do tego.
No i tam, i tam. Tak, otwarte.
Final resting place of Grim.
W skrzyni znalazłem kolejny klucz.
O!
Insert something cheesy.
Gdzie była druga skrzynia?
No gdzieś też tam w okolicy. Tam, gdzie była świeczka. O matko! Mm. Ruchy, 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 ruchy.
Co się dzieje?
Nic. Ogień. Nieważne. Już nieważne.
Wracaj do piekła, skąd przyszedłeś.
Nie tak się Ksarme mówi.
A jak?
Idź do piekła, kurwo wściekła.
No to nie jest kurwa, to zombie.
<laughs> A skąd wiesz, może za życia był kurwą? Była. Był kurwem. Nevermind.
No nie wiem, czy ci wygląda, jakby było wkurwione?
Co?
A czy to zombie wygląda ci, jakby było wkurwione?
No nie, ale... To nie tak, że kurwy się wkurwiają, tylko się kurwią.
Okej. Leno, to ty masz spostrzegawczość. Szukaj skarbu.
Mm, szukam.
Mam przeczucie, rzuć kamieniem w to drzewo.
A gdzie jest kamień jakiś?
Ty masz zaklęcie.
A.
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 Tym kamieniem.
To nie.
No, jednak nie.
Idziemy porozmawiać z trollem zombie.
E, no, możemy iść porozmawiać z trollem zombie tutaj.
Hej, troll zombie. Troll zombie. Yo.
Grunt, grunt, grunt. Znaczy, <clears throat> nie, poczekaj. Lol. Ciekawa opcja. Poczekaj, nieważne. On powinien mieć taki głos jak Krystyna w sumie. Grunt, grump, grach. Hmm.
Ha. <laughs> A, bo my mu za przejście mamy zapłacić. O! Ksarme.
Grar, grump, grump.
Wywaliło mnie.
Grałą. Okej. Nie wyleczyliśmy go.
No. U, u. Cześć!
O, straszny. Krystyna się boi.
Cześć! Czachan też zostałam sama. O Boże.
Good luck.
Pająk?
Pająk.
Pająk. Tylko nie mogę go między siebie a niego postawić.
To ustaw go za niego. Żeby było flankowanie.
Mhm.
To się przydaje. Widzisz, jest flankowany.
To dobrze. I już nic nie mogę zrobić.
Ma minus dziesięć do obrony. Mógłbym teraz przywalić mieczem, gdyby nie to, że uciekam.
<laughs> Serio, chłopaki. Tak, tak nie robią dżentelmeni.
Nie jestem dżentelmenem, jestem Krystyną. Nie wiem, czy chcesz go trafiać pająkiem.
Nie, dobrze, że nie, ale wiesz, zwróciłam, odwróciłam uwagę od siebie, tak?
Bądźmy szczerzy. Tak.
No. No.
Pająk umrze za twoje grzechy teraz.
Dobrze, dobrze.
A niech se umiera, co tam pająk.
Niech se umiera. Hmm. Strzała ogniowa?
To chyba najlepsza opcja.
Zostały mi trzy, teraz dwie.
Okej, nie wygramy tego.
Nie wygramy.
There's something to it, isn't
No i poduszka. <laughs> Poduszka, mogę iść spać. Walczymy na poduszki.
A ja nie mam.
Leno, Leno, wojna na poduszki.
Ja nie mam. Ja nie mam.
Nie ruszaj się. A. Możemy wejść do wnętrza starej kaplicy.
Wiem. Ale muszę ci oddać.
Go on then. Speak your piece.
Tylko nie wiem, gdzie mam poduszkę.
Tam są duchy. Obraz przedstawiający świnie.
There's some
Bardzo ważny obraz.
Za trzysta sześćdziesiąt można go sprzedać.
No, no to wiesz. Wiesz. Tylko kogo się chowa...
A, skrzynia.
strange.
Kogo się chowa z
W której jest klucz?
Indeed.
takim... Kolejny klucz.
No.
No, był świnią za życie, no to go, no to mu podłożyli świnię, że
Strange.
A może, może, może to była jego miłość jego życia?
tak powiem. A, dobrze wykonana... What? What?
O.
Przeczytaj tego opis.
Dobrze wykonana lalka voodoo. Przyszyj wroga, zdając... Ha! Ha! <laughs> Dlaczego będziesz...
Przetestuję to.
Mm.
There's something to it, isn't there?
Wow, ale duże obrażenia. To ma chyba wyższe obrażenia od mojego miecza.
Ech.
Nie, to było jednorazowe!
No wiesz!
Szlak!
O.
Wyjaśniał, dlaczego mogło mieć wyższe obrażenia od mojego miecza.
Strange. Strange.
O, i wziąłeś to, zmordowałeś na mnie, no.
Meee. Myślałem, że będzie wielorazowe.
A...
O, nie umarły. Chciałbym się przypomnieć, że to tak działa. Zranione zombie wypuszczają chmurę trucizny, a chmura trucizny w połączeniu z ogniem, który już jest na ziemi, wywołuje eksplozję.
Mówisz, że zrobię ci krzywdę?
Nie. Bo chybisz.
<laughs> Serio.
Serio.
Ja wiem, że ja jestem zaspana, ale ta Lena zbieracz nie jest zaspana. Okej, spróbujmy. Cel jest zbyt daleko. I okej.
Weź pod uwagę, że oni są zamoczeni, więc teoretycznie będzie ci łatwo ich zamrozić.
No właśnie, właśnie taki mam zamiar.
Zamrożenie żywiołaka ognia.
To idiotyczne, ale patrz, udało się.
A, to działa. O. Naprawdę powinienem sobie wziąć talent do ataków okazyjnych.
Działa. No, przydałby się.
Ha, chybiłeś. Ha, chybiłeś. Ha, chybiłeś. Cicho. Nie poprawiaj mnie. Daj mi w to wierzyć. Jak dużo obrażeń mogę zadać? Nadal jest to sto procent. dziewięćdziesiąt procent na maksymalnego overkilla. Lub sto procent na po prostu overkilla.
Okej. Mhm.
Wezmę dziewięćdziesiąt procent, będzie fajnie. Nie trafię. E, daj mi wymyślić jakiegoś one-linera. Hmm. Czy laut by działało, gdybym chciał, gdybym go zamrażał?
Co?
Chill out.
A, tak. No niestety to jest one-liner dla, dla Jahana w tym momencie.
Mhm. Chyba że nauczę się hydromancji.
Chyba że nauczysz się hydromancji. Robi się z ciebie mag.
Jestem potomkiem smoka, umiem wszystko. Jestem tankiem walczącym wręcz i rzucającym wszystkie możliwe rodzaje magii.
A ciasto umiesz upiec?
Nie.
A, widzisz, <laughs> to nie wszystko. Prawdziwy smok potrafi upiec ciasto swoim własnym oddechem.
Popracujemy nad tym. Um. Kurde, nie mogę wymyślić. Ogień po prostu. Nie chciało mi się.
Okej.
Wszystkim rób co chcesz. Wierzę w ciebie, Leno.
Dobrze, że we mnie wierzysz.
O. E.
I tak wolę konsultować swoje akcje z tobą, <laughs> bo inaczej robię głupie rzeczy. <laughs> Nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę.
No i tam, no i tam. No nie, Krystyna płonie. Płonie Krystyna i szumi płomień, który jest wszędzie dookoła nas. Z nieba padają popioły. Trochę. Na ziemi leży stara elficka laska ognia.
Nie. No.
Sądzę, że mogłaby się specjalizować w jakiejś magii poza ziemią. Magia jest fajna.
Jakiej? Jezu! <laughs>
Oj, Leno, Leno.
Ale jak to się stało? <laughs> Przecież miałam strzelić. <laughs>
Nie udało mi się zastosować... Mm. Mm. No.
Nie! <laughs> Nie robi mi się takich rzeczy. Nie wolno.
Dobra, zrobimy tak. Wstawaj.
Dziękuję, przyda mi się to.
Wstawaj i mnie lecz. Nie, no dobra, jak nie chcesz, to nie musisz. Jesteś wolną kobietą.
No, mogę cię podleczyć, jak ładnie poprosisz.
Poproszę.
Dobrze, to cię podleczę, ale jest twoja tura. Dlaczego nie mogłeś tego wysłać do Jahana po prostu?
Mogę, żeby było bardziej roleplayowanie, że mu podaję tą laskę.
A.
Stara laska.
Ma na końcu gałkę.
Ma na czubku.
Na czubku.